Zakończyłeś mecz przedwcześnie, czerwona kartka. Jak to wyglądało z twojej perspektywy? Uważa, uważasz, że była zasłużona ta czerwona kartka?
Myślę, że tak. E, druga, druga kartka nie, nie ulega wątpliwości, że powinna być, bo akcja została przerwana, kontra e, i, i, i słuszna kartka. Do pierwszej, nie wiem, jakoś e, chciałem mocniej powalczyć, e, bo dopiero pojawiłem się na boisku, chciałem jakieś tam e, e, dobrze, dobrze wejść w mecz, pokazać się tutaj publiczności, trenerowi, no ale, ale się nie udało, czasami tak jest.
Czy trener już ci coś powiedział po tym, jak schodziłeś z boiska? Była jakaś reprymenda od trenera Nawałki?
No, porozmawialiśmy, ale zostawię to dla siebie.
Spotkanie kończy się remisem dwa do dwóch. Jesteście z tego wyniku zadowoleni, czy pozostaje jakiś tam niedosyt?
No zawsze po, po, strzelonej, po prowadzeniu i strzelonej bramce w końcówce przez drużynę przeciwną jest niedosyt, ale e, tutaj styl, myślę, gry był, był fajny, jesteśmy zadowoleni z naszej e, gry, z podejścia do meczu, była walka, było wszystko, kibice również, e, myślę, są zadowoleni z tego spotkania i z optymizmem, myślę, patrzymy na, na przyszły rok i przyszłe mecze.
Patrząc na te ostatnie miesiące, to myślisz, że wykorzystujesz swoją szansę w reprezentacji?
E, patrząc na to, jak, jak wyglądał ten mecz, to, e, to nie, bo na pewno chciałbym inaczej e, to spotkanie zakończyć. E, Ale trener ogląda mnie przy, przez długi czas, jestem młodym zawodnikiem, e, wie i ja również wiem, że stać mnie na o wiele, wiele więcej, e, dlatego, dlatego spokojnie do tego podchodzę.
Jeszcze na koniec powiedz, czemu masz rękawicę Łukasza Fabiańskiego?
E, A taki prezent od niego. Dziękuję.